W zasadzie ja bym chciał też wasze doświadczenie przede wszystkim usłyszeć, jak to jest z tymi zespołami informacji publicznej. I Andrzej podkreślał, że w zespołach jest dobrze, Robert o tym mówił. Moje doświadczenie też jest takie, że zespół to jest dużo, dużo więcej roboty i fajniej to wychodzi. I teraz jak myślałem sobie, żeby samemu jechać porozkładać wizytówki po polskich sklepach, to było cały dzień czasami. 5 sklepów to było cały dzień. Dla jednej osoby to w tej informacji publicznej fajnie działać, fajnie coś robić, tylko to jest bardzo dużo zadań. I jak się uda znaleźć jakiegoś drugiego wariata, któremu coś by się chciało, a zwykle bardzo często to podopieczni są, bardzo często to są osoby, które świeżo trafiają do AA i zarażać je tym roznoszeniem informacji o wspólnocie gdzieś na zewnątrz. Jeżeli idę do biblioteki zanieść książki, to fajnie nie, żeby z myślą o tym, działam w grupie sam, ale z myślą o tym, żeby nie robić w przyszłości tego samemu, nawet niekoniecznie do podopiecznego zadzwonić, do kogoś, kto tam trzeci dzień, na trzecim meetingu był w życiu, wziąłem od niego telefon, przedzwonić, powiedzieć: cześć Sławek, słuchaj, jadę do biblioteki zawieźć książki nasze, zostawić je, a my jesteśmy wspólnotą. Fajnie by było, gdybyśmy we dwóch albo w trzy osoby pojechali i w ten sposób zarażać takie osoby, nie? Wtedy jest tak jakby ta praca dzieli się na więcej osób, dużo więcej można bardzo małym wysiłkiem zrobić. I u nas Natalia zajmuje się rozwożeniem tak naprawdę wizytówek po polskich sklepach. Też jest część osób, które rozkłada w swoim pobliżu wizytówki w polskich sklepach, ale generalnie jest to w zespole, jest to zadaniem Natalii, nie? Żeby odwiedzić sklep, zobaczyć, czy nie jest pusty stojak z wizytówkami. Adam z kolei, jako że jest w wyspiarzach, dba o to, żeby zamówić wyspiarzy. Nasze miasto ma 200 tysięcy mieszkańców, rozchodzi nam się 150-200 numerów wyspiarzy, nie? Rozkładamy to wszędzie, gdzie się tylko da. Do więzienia dajemy 10 sztuk. To ja wiem, że to jest mało w więzieniu 10 sztuk, nie? Ale to zawsze jest coś. I do polskich sklepów kupiliśmy takie stojaki. Ten ostatni <laughs> numer nie pasuje do nich, ale, chociaż jest uroczy, ale kupiliśmy takie stojaki A5 i Często w tych stojakach, mieliśmy nieopisane wcześniej te stojaki i często w tych stojakach były wizytówki studia tatuażu na przykład, ale opisaliśmy je. Wyspiarze egzemplarz bezpłatny, zalaminowaliśmy na zwykłej kartce i to jest teraz dla wyspiarzy są stojaki. Czyli Adam generalnie zajmuje się zamówieniem wyspiarzy, rozlicza, szuka usilnie, żeby ktoś inny zajął się rozliczaniem, bo to trudne z pieniędzmi, nie? Że ten weźmie 10, obieca, że zapłaci, ten coś tam, ten coś tam i zawsze w plecy z tym. No ale to będzie w plecy, dopóki się nie nauczy pewnie. <laughs> Albo nie sprzeda komuś.
Mam na sprzedaż 25 wyspiarzy.
O, ale to jest...
Po 2 funty.
Swoją drogą, gdyby ktoś chciał do siebie wziąć wyspiarzy na grupę, to mieliśmy 50 bezpłatnych egzemplarzy, bo to tak jakby region, czy my ufundowaliśmy, jako wy wszyscy tutaj w tej opłacie organizacyjnej. A jeśli ktoś chce więcej na grupę, szczególnie jak ktoś przyleciał nie z wysp, nie? To żeby wziął sobie więcej na grupę i to Adam ma jeszcze 25, ale dobra, wracamy do meritum. Trzecim takim, czyli mamy zespół, powiedzmy, który zajmuje się wizytówkami w polskich sklepach. Natalia i teoretycznie ma do dyspozycji kierowców, w praktyce sama zawsze to robi, ale Hanie sobie bierze do samochodu. Adaś, który zajmuje się tym, że dba o to, żeby każdy numer był zamówiony do nas, do tego zespołu i był do jego dyspozycji. Mamy skarbnika w tym zespole informacji publicznej, który chodzi po skarbnikach grup i mówi: dawaj 15, bo wyspiarze niedługo się zbliżają, trzeba kasę na wyspiarzy zebrać. Mamy przewodniczącego tego zespołu, który dba o to, żeby tylko napisać, że jest pierwsza niedziela miesiąca i spotykamy się o 17 przed meetingiem i zdamy sobie sprawozdania, kto co zrobił i zrobimy też, zawsze robimy na koniec taką burzę mózgów, co jeszcze można by zrobić i zwykle raczej robimy te rzeczy, które wychodzą z burzy mózgów, bo zaraz się, to kto się tym zajmie? I cisza jest, nikt nie chce się tym zająć, no kto się zajmie? No i ktoś się tam zgłosi zawsze. Czyli raczej z tej burzy mózgów coś tam się dzieje w ten sposób, nie? Mamy osobę odpowiedzialną za to, żeby, tutaj padło to już na tych warsztatach, na Facebooku wrzucać. Wiecie, że jak żyjemy za granicą, tym centrum Polonii kiedyś były sklepy polskie, że były ogłoszenia, wynajmę pokój, sprzedam fajki, coś tam, nie? Dzisiaj to jest Polacy w Aberdeen, Polacy w Londynie, Polacy na Tottenham pewnie, nie? No każdy zna taką grupę ze swojego miasta, nie?
To Natalka zrobiła plakat ze spisem naszych meetingów. To też taka podpowiedź, a zresztą dobra, nie. Zrobiła plakat ze spisem meetingów i można na tej grupie anonimowo coś publikować. Musi to administrator zatwierdzić, ale administrator jest naszym znajomym i on nam zatwierdza wszystko, nie? Wrzucamy tylko ten plakat. Kiedyś wyłączaliśmy komentarze i lajki na tym, ale nic się nie dzieje w komentarzach złego tam, w lajkach też nie. Jak nie ma komentarzy i lajków, bardzo szybko ten post spada na dół, nie widać go, nie? Jak są lajki, czasem ludzie lajkują w ogóle nie za AA, nie? Tacy, co nie znam ich, bo Aberdeen jest niedużym miastem, to raczej się większość osób no, zna i tych, którzy lajkują, to tak nie znam za bardzo, nie? Więc to zupełnie tacy, a dowiadują się ludzie przez to, że jest AA polskojęzyczne w mieście i że jest dużo meetingów, nie? To jest też element informacji publicznej, on jest bardzo bezpieczny, nie? Tam się nic złego nie dzieje. Mamy osobę, która odwiedza, to jest ta sama osoba, która tego Facebooka załatwia, to odwiedza jeszcze więzienie i z wyspiarzami, z wizytówkami i też Criminal Justice Social Workers. Mamy gościa, jak byliśmy kiedyś w szpitalu, to jedna z pielęgniarek powiedziała, żeby się skontaktować z jakąś tam główną pielęgniarką i że będzie można tych Polaków tam w szpitalu odwiedzać, którzy są. No i jeden z gości się tym zajął. To też tak jakby oddzielny zespół. Jest jedna osoba, która plakatuje cały szpital, niezależna od tej drugiej osoby, która się z tą pielęgniarką kontaktuje. I staramy się na tych spotkaniach zdawać sprawozdania z tego, co zrobiliśmy, nie? Żeby publikując to jeszcze na takich mamy jakieś WhatsAppowe grupy, żeby wciągnąć innych ludzi w to działanie w jakiś sposób. Przypomnijcie mi, jeśli coś jeszcze pominąłem z tego wszystkiego.
Radio.
Radio. O, w ogóle to jest ważna, ważna rzecz, że ja na przykład nie mam w ogóle takich zdolności utrzymywania kontaktów z ludźmi, nie? Jestem z Marzeną bardzo blisko, a ja nie potrafię zadzwonić i powiedzieć: cześć, co u ciebie słychać, to trudne jest po prostu dla mnie, nie potrafię czegoś takiego, nie? A z profesjonalistami trzeba dobre kontakty utrzymywać i mamy tak naprawdę dwóch gości takich. Jeden może nie ma takich super zdolności, nie? Ale drugi to jest taka przylepa do ludzi, że z każdym potrafi grzecznie, fajnie sobie pobyć i to jest osoba u nas od profesjonalistów, nie?
Utrzymuje kontakty z księdzem, utrzymuje kontaktów z panią z radio na stałe i druga z tych osób utrzymuje kontakty z psychologami, którzy są w Polskim Stowarzyszeniu, nie? Dba o to, żeby oni mieli informacje o AA wszyscy, obydwaj oni dbają o to, żeby oni mieli informacje o AA, stały spis meetingów i to też, tak jak Andrzej mówił, że to muszą być takie osoby, które po prostu mają do tego predyspozycję, nie? Które też ani się nie narzucają, ale też nie pozwalają o sobie zapomnieć, nie? Potrafią to zręcznie robić. I to widać po tym, że ci profesjonaliści chcą z nimi utrzymywać kontakty. To jest wykładnikiem tego, nie? Że te osoby się po prostu do tego nadają. Jeszcze Adaś coś?
Ksiądz spowiednik.
To ten jeden chłopak właśnie, no nie wiem, brzydko może to zabrzmi, ale tak księdza sobie wokół palca owinął, że ten ksiądz naprawdę taki, on wiedział coś o wspólnocie wcześniej, ale no to jest duże tak jakby według mnie zaufanie wysłać kogoś, kto przyszedł do spowiedzi do AA, nie? To jest duże zaufanie do tej wspólnoty, nie? I no wdzięczni jesteśmy temu gościowi, że takiego <laughs> fajnego gościa mamy w tym. Jak ktoś z was bierze udział w jakimś takim zespole informacji publicznej, czy próbuje tworzyć taki zespół i ma jakieś trudności z tym związane, to też fajnie jakby się wypowiedział teraz, nie? Opowiedział o tym, czy coś się udało już teraz zrobić, z czymś są jakieś trudności, czy może jakiś opór ludzkiej materii jest w tym wszystkim, czy to są raczej, no fajnie was by było posłuchać. Grzesiu, chcesz? O, Andrzej.
Aspekty związane z w ogóle posiadaniem zespołu i prowadzeniem informacji publicznej w pojedynkę. Korzyści wynikające z posiadania zespołu są takie, że po pierwsze, ile głów, tyle pomysłów i to jest duży zasób i korzyść zespołu, że jakby tych możliwości jest wtedy o wiele więcej, to jest korzyść. A z drugiej strony korzyścią jest też większe prawdopodobieństwo unikania błędów. Jeżeli robię coś sam, to nie mam informacji zwrotnej na temat tego, co robię. Nikt, no ja wiem, we wspólnocie się nie ocenia, ale ani się nie krytykuje, ale nikt nie da mi informacji, czy to jest korzystne, czy niekorzystne, czy dobrze to robię, czy niedobrze to robię. W zespole tyle, ile oczu i uszu, tyle też opinii i też no, różnych pomysłów na to, jak robić tą informację publiczną. I też no, jak mam zespół, to chronię się przed popełnianiem błędów.
Że ktoś jakby z boku może popatrzeć, powiedzieć, słuchaj, może jednak tego nie róbmy, albo zróbmy to inaczej, albo zróbmy tak, a nie tak, w ten sposób, nie? To też jest taka korzyść, myślę sobie, z działania i funkcjonowania w zespole. Dzięki.
Jedno z tych doświadczeń było, umieściliśmy w szpitalu bardzo duży plakat z butelką i lekarz po prostu powiedział, że to jest wywoływacz i musieliśmy po prostu po miesiącu czasu ten plakat usunąć. Są szpitale w Niemczech też, które w ogóle nie chcą z nami współpracować. Od razu mówią stop, nie można wejść. Wiem, że na pewno ważne jest, żeby w sklepach, gdzie zamieszczamy ulotki, żeby pytać się przede wszystkim o to, czy możemy, bo często, gęsto jest tak i to jest często też i w ruskich sklepach, że mówią tak, wychodzimy i te ulotki idą do śmieci wszystkie, także często, dobrze jest czasami po pół godzinie wrócić i sprawdzić, no nie, co się dzieje, bo tak naprawdę to szybko te ulotki gdzieś tam nie mogą się, no gdzieś się nie rozpływają. Ja też ostatnio na przykład mówię często, ja już nie jestem tak bardzo za ulotkami, żeby było ze spisem meetingu. Między innymi dlatego, że te meetingi się, no przynajmniej na naszej intergrupie, dosyć często zmieniają. Zmieniają się godziny, zmieniają się dni tygodnia, zmieniają się po prostu grupy, które dzisiaj są, jutro ich nie ma. I wiem, że odpowiednikiem tego jest QR kod, który jest bezpośrednio połączony ze stroną. I to są wszystkie spisy meetingów wtedy w intergrupach niemieckich, bo to jest ze stroną PIK-u niemieckiego. I tam są po prostu wiarygodne informacje. I wiem, że na przykład też jest łatwiej. My dużo roznosimy wizytówek z PIK-u, gdzie jest numer PIK-u i po prostu z QR kodem. W większości młodych ludzi, i to mówię młodych nawet do 60 na przykład, no bo już w większości wie, co to jest QR kod, bo w dużo restauracjach nie ma już na przykład dzisiaj zdań, tylko po prostu są QR kody i tam są przynajmniej odpowiedniki. No bo dzieje się tak, że po prostu przychodzą ludzie na meeting i nie ma tego meetingu i to jest tak naprawdę coś, co też nie jest dobre, no nie? Bo niby robimy tutaj, chcemy, żeby zachęcić osoby do meetingu, a przychodzimy i tak naprawdę tego nie ma. Także to tak, co teraz mi się przypomniało na ten moment.
Marzenko, Tomek.
Tomek i chciałem się z wami podzielić, jestem alkoholikiem, chciałem się z wami podzielić moim doświadczeniem. Do tej pory prowadziliśmy tą informację publiczną według tego hasła jakoś to będzie, nie? Mieliśmy niby wybranego łącznika, ale żadnej systematyki w tym nie było, nie? Żadnego zespołu, wszystko było troszeczkę na huranie. A Ostatnio, teraz będziemy mieli dość duże wydarzenie, nasz jubileusz i w ostatnim czasie właśnie udało mi się zrobić takie spotkanie jakby. Wymyśliłem sobie to w ten sposób, że wszystkich chętnych zaprosiłem do Białego Domku. Powiedziałem, że w tym dniu będziemy przeprowadzać akcję plakatowania i zgłosiło się 4 osoby, co mnie zdziwiło, nie? Zazwyczaj jak robiliśmy jakieś akcje plakatowania, to były 2-3 osoby i wszyscy traciliśmy cały dzień, żeby obskoczyć te wszystkie punkty, nie? Przyjechała nas czwórka. Nie dość, że spędziliśmy fajnie, miło czas, kurczę, bo trzeba było te plakaty jeszcze porozcinać dodatkowo, nie? Ustaliliśmy plan, gdzie co jedzie. Pojechaliśmy sobie na kawkę i chłopaki jeszcze mieli więcej pomysłów niż przyszłoby mi do głowy, nie? Zaliczyliśmy więcej miejsc niż ja sam bym był w stanie ogarnąć, nie? Także myślę, że to jest... I tak jak tutaj przyjechałem, też usłyszałem, że to jest ważne stworzyć taki zespół. Myślę, że ta wiedza plus moje doświadczenia dokładnie to potwierdzają, nie? Po prostu więcej osób, więcej pomysłów, więcej pary rąk, kurczę, żeby to wszystko fajnie, dobrze zrobić, nie? Jeszcze co do, bo nasza informacja publiczna, tak jak usłyszałem na poprzednim panelu, powinny być jakieś spotkania organizowane. Jeszcze tego nie robimy, nie? Ale też staramy się, myślę, że naszym największym zadaniem jest przesączyć się do świadomości Polonii na Islandii, że AA jest, że działa, że jesteśmy już lata, że ludzie trzeźwieją, że mamy na poparcie, kurczę, jakieś wsparcie profesjonalistów, dlatego tak zorganizowaliśmy sobie z Ewą Wojdyło i z doktorem Woronowiczem nasz jubileusz. Powiem wam, że bardzo dużo informacji przesączyliśmy, kurczę, dla ludzi przez grupy facebookowe, nie? Tak jak Michał mówił, nie? Polonia na Islandii, Polacy w Reykjaviku, jest tego mnóstwo. Tam jest przeszło 30 tysięcy uczestników, znaczy, no nie wiem, jak to nazwać, użytkowników tych stron. Także myślę, że jest nawet więcej niż jest w tej chwili Polaków na Islandii, bo to są pewnie ci, którzy byli kiedyś i pozjeżdżali. W każdym razie podostawaliśmy po setki lajków, nie? Tak jak Michał mówił. Ja to robię nie tak jak ty mówisz, bo większość tych stron u nas ma powyłączane możliwość anonimowego zamieszczania postów, nie? Ja to zrobiłem po prostu tworząc fejkowe konto, które nie jest powiązane z żadnym nazwiskiem i wrzucam tamtędy, kurczę, informacje o jakichś takich grupach samopomocowych. Nie tylko AA, bo przez to jeszcze mi też leci Alanon, nie? Ale bardzo dużym zainteresowaniem naprawdę się to spotyka. I widząc po lajkach i widząc po komentarzach, nie? Też i będąc uczestnikiem takich stron, obawiałem się tego hejtu, nie? Bo bardzo dużo, kurczę, jest jakichś takich negatywnych komentarzy, prześmiewczych i w ogóle. Wiecie co? Ani razu się nie spotkałem z atakiem, z żadnym, nie? Czasami ktoś powie coś niby cynicznie, czy cynicznie zabawnego, ale nie było to nigdy, kurczę, w żaden sposób atakujące, nie? I myślę, że to jest dobra droga. Nie, chciałem się tutaj też upewnić, czy to nie jest łamanie, kurczę, tej 11 tradycji, czy 11 i 12, nie? Ale widzę, coś czuję, że jednoznacznej odpowiedzi <laughs> na to pytanie nie dostanę, nie? W każdym razie myślę, że to jest skuteczne i okaże się w praniu, jak w dłuższej perspektywie czasu, czy warto tak robić, czy warto inaczej. Dzięki.
Ja mam na imię Grzesiek, jestem alkoholikiem. No ja służbę na Intergrupie zacząłem naprawdę kilka miesięcy temu. My zespołu jako takiego jeszcze nie mamy. Jest już, stworzyłem, tak jak mówiłem, na dwóch, prawdopodobnie już na trzech, jeszcze nie mam odpowiedzi, grupach tą służbę informacji publicznej. Natomiast do czego chciałem się odnieść tak naprawdę? Do Facebooka na pewno, bo u nas to na Intergrupie funkcjonuje już od ponad roku dobrze. Mamy konto takie założone, które właśnie były wyłączone komentarze i były wyłączone możliwość dawania lajków, natomiast pilotażowo włączyliśmy i faktycznie zasięgi wzrosły. I też nie ma jakichś takich bardzo złych komentarzy, tak jak tutaj kolega wspominał. Czasami ktoś tam sobie zażartuje w jakiś taki cyniczny trochę sposób, ale nic takiego brzydkiego się nie wydarzyło. Też jeżeli chodzi o tego Facebooka, bo to rozpoczął ktoś, kto był na Intergrupie łącznikiem internetowym, już teraz tej służby nie ma, tą służbę przekazał, natomiast ponieważ to jest takie trochę jego dziecko, nadal się tym zajmuje. I też jako Intergrupa przeznaczamy 150 funtów bodajże teraz raz na 2 miesiące na to, żeby te ogłoszenia sponsorowane były też na Facebooku. I wtedy to umieszczamy tam na przykład, tam jest umieszczany najczęściej tylko nasz plakat, no teraz też ogłoszenie o zlocie radości Intergrupy Midlands. I to dociera do wielu osób, tak? Ja nie wiem dokładnie, nie mam teraz tak z głowy tych danych, nie podam, ale tych kliknięć jest sporo i lajków jest sporo i też później te osoby na przykład piszą maila, nie? Stworzyliśmy nową stronę internetową teraz, która, no, że tak powiem, musieliśmy zmienić domenę, dlatego że tamten serwer po prostu nie pozwalał na pewne możliwości. Także buduje teraz ta strona zasięg i też zamierzamy na nią teraz w najbliższym czasie wrzucić spis meetingów online, z którego będzie można bezpośrednio połączyć się z meetingami online. Jako takie też przydatne narzędzie to raz, a dwa, że też będzie nam to budowało pozycjonowanie strony na pewno.
Też będzie do tej strony, już jest tak naprawdę częściowo dodana baza spikerek, bo mamy dość dużą bazę spikerek, tam jest około 300 spikerek i w tej chwili robimy kategoryzację tych spikerek, tak żeby one były do konkretnego kroku, do konkretnej tradycji, żeby można sobie było na przykład, jak ktoś jest na trzecim kroku, chce spikerkę do trzeciego kroku, to zostało rozesłane po prostu po grupach, osoby się pozgłaszały, że przesłuchają te spikerki, otagują tak, że tam jest mowa o tym, czy o tym, czy o tym. I to ma zostać właśnie tak porobione w kategorie. A co chciałem powiedzieć o tej, bo ja wcześniej też starałem się robić tą służbę informacji publicznej w Birmingham, tak, i ja dużo o tym mówię na grupie, tak, odzew jest bardzo różny, niektórzy w ogóle nie są zainteresowani. W ogóle grupa nie jest duża, bo trzon grupy to jest tak naprawdę 8 osób i gdzieś tam wspólnymi siłami te osoby, które, no ja już mandatariuszem tej grupy nie byłem, ale jak byłem mandatariuszem, to też starałem się w porozumieniu i że tak powiem, we współpracy z resztą służb grupy działać. Także polskie sklepy na pewno. Ja zawsze mam te ulotki i ze dwa stojaczki w samochodzie, jak gdzieś jestem, widzę, że jest polski sklep, to po prostu wchodzę, pytam i zostawiam, nie? Też w tych miejscach, gdzie jestem częściej, staram się uzupełniać te ulotki na bieżąco. To, co Michał wspominał, też mi się zdarzyło właśnie, że w tych stojaczkach już było co innego, to musiałem tam porozmawiać z panią menadżerką. Też mi się zdarzało, że te stojaczki gdzieś zostały przesunięte w jakieś takie miejsce, które było niewidoczne, także teraz kupuję blutak i po prostu przyklejam im te stojaczki tam do stołu i one gdzieś tam stoją na miejscu przeważnie. Do czego jeszcze chciałem się odnieść? Do szpitali. Mamy bardzo duże szczęście w Birmingham, bo osoba taka właśnie, że tak powiem, główna, jeżeli chodzi o Drug and Alcohol Team, która tam no, jest taką głównodowodzącą, a tam jest parę szpitali, jest również alkoholiczką i działa aktywnie na intergrupie Birmingham angielskiej. Także to jako grupa Jedność Birmingham tak naprawdę mamy tą służbę i jeżeli jest Polak na detoksie i wyraża taką chęć, to my od razu dostajemy jego dane bezpośrednio na WhatsAppa i ktoś z nas się kontaktuje z tą osobą i gdzieś tam się spotyka, bądź zaprasza na meeting, bądź czasami się jedzie po taką osobę i kilka osób w ten sposób dotarło na meetingi i chyba z 2 czy 3 zostały z nami i są na tej grupie faktycznie na tą chwilę nawet, nie? Jeden nawet ostatnio obchodził chyba roczek czy dwa. No także jakieś działania są. Natomiast, no mówię, no problemem są tutaj przynajmniej u nas zasoby ludzkie, bo jak tak słucham, ile u was w Aberdeen jest osób odpowiedzialnych za każdą działkę, to u nas tyle osób na grupie do służby się nie znajdzie, ale próbujemy tymi siłami, co mamy, nie?
No i na pewno po tych warsztatach tutaj będę chciał zorganizować takie warsztaty i podzielić się tą wiedzą, którą tutaj zdobyłem na intergrupie Midlands i też objechać grupy, bo myślę, że warto i trzeba o tym mówić cały czas właśnie o tym, że ta informacja publiczna jest ważna, bo no naprawdę ta świadomość w niektórych grupach jest bardzo niska jeszcze, nie? Że po co, że w ogóle, że jak ktoś chce, to niech przyjdzie na meeting, tylko że on musi wiedzieć o tym, że ta wspólnota polskojęzyczna istnieje. No i coś, o czym też jutro miałem mówić, tak i będę pewnie mówił szerzej, to jest właśnie współpraca z intergrupą Birmingham tu konkretnie, ale też z regionem angielskim Midlands, bo tak jak działa to w Birmingham naprawdę dobrze, tak działa to wiem też w Derby i w Burton, to są też dwa miasta, które gdzieś tam są w tej naszej okolicy. I ja na przykład będąc, aż mi się miło zrobiło, bo byłem na regionie Midlands i oni powiedzieli, że oni by chcieli, żeby był tak szybko był taki odzew, jak oni u nas mają, jak mają w Derby gdzieś Polaka, bo to akurat była chyba intergrupa Derby, tak właśnie ta rzeczniczka mówiła, że oni dzwonią i natychmiast jest odzew i jest odpowiedź, tak, że się skontaktowali, że zaprosili na meeting i ta komunikacja naprawdę jest bardzo dobra, nie? Ale to mówię, to jutro będę miał więcej czasu, też powiem szerzej, bo mi intergrupa Birmingham otworzyła naprawdę wiele drzwi gdzieś tam, które by mi zajęły dużo czasu i pracy samemu, gdybym to musiał gdzieś tam forsować jako polska wspólnota, a oni już tam byli po prostu i dzięki nim te ulotki docierają też na nasze wizytówki, docierają w bardzo wiele miejsc. U mnie się zdarza też coś takiego, że ktoś przychodzi na meeting i mówi, że dostał naszą wizytówkę w noclegowni gdzieś. Ja nawet nie wiem, gdzie ta noclegownia jest, ani jak on ją dostał, to musiało tam trafić przez Anglików, tak? Także ta współpraca układa mi się dobrze i naprawdę bardzo chętnie pomagają, jeżeli mogą. No i to chyba tyle na teraz. Dzięki.